Siemanko, następna miejscówka. Trochę bunt wspomnień. Państwowy Instytut Wydawniczy. Które wydanie? Drugie. sześćdziesiąty pierwszy. No weźmiemy. Ja tu wygrzebałem takie książki. Wiecie? Bunt wspomnień. Gdzie to pakujemy? Zmieści się tutaj? Tutaj się zmieści, no. Właśnie tutaj książki. To stare książki, bardzo bunt wspomnień. E, tutaj wziąłem pierwszą, czy Artur Santander, Pisma krytyczne. To są dwie części. Tu jedna, tak, i chyba tam druga, czy tak. O, brakuje jedynki, wiecie chyba. Bo to jest pisma krytyczne, widzę dwa. Tu będą pisma krytyczne. Trzy. I brakuje jedynki, zaraz poszperamy. To jest fajne, romantyzm, ale patrzcie, jaka stara książka, wydanie pierwsze romantyzmu. Pisze podręcznik dla, dru- dla klasy drugiej szkół średnich. Ale o siedemdziesiąty ósmy. Nie wiem, nie wiem. Raymond Chłopi. Bieri. To Biblioteka Narodowa. Publiusz Wirgiliusz Maro. Bieri. A, tych książek znowu tyle. O, to jest fajne. A to jest to, lektury obowiązkowe, wiecie? To jest to z pięćdziesiątego pierwszego, co wam mówiłem o tym. Ale to nie ma nawet datowania. I patrzcie, patrzcie, jaka stara okładka jest ta. Czyli lektury obowiązkowe na tej starej okładce. To będzie może coś fajnego. Sprawdźmy dalej. Ogniem i mieczem, Henryk Sienkiewicz. No i tu zobaczymy jeszcze ten. Pierwsza część tamtego by się przydała, wiecie? Tamtej. Ja sobie tutaj oglądam. Szpera w tych. O jest, patrzcie, o, elegancko. Pisma krytyczne. Mamy trzy części już. No to fajnie. No głęboko też te książki. Poupychane mam trochę chyba. Czy co? Poetyka stosowana. Dobra, lecimy do szkice pisarzy współczesnych. Pełno tego jest też. Ale no nie wszystko naraz. Lecimy dalej. Bieli to. Bieli to i lecimy dalej.
Mamy taką miejscówę i chyba ten deszcz co czwartej miał padać, zaczyna padać, patrzcie. Tutaj, dlatego chwilowo muszę nagrywać e, telefonem. Taka stara zamrażara leży. Pamiętacie taką zamrażarę? Ona była pusta w środku. Zajrzyjcie do starej zamrażary sobie. Takie cudo, na te aluminiowe obicie jeszcze. Stara zamrażara. Ale tutaj taka, taka, taka po prostu niespodzianka, taki pakunek. I patrzcie. Jeden termos, świetny stan. Ten, ten, akurat ten jest świetny stan. Takie świetne stany, niezardzewiałe, niepogniecione. To możecie, możecie e, robić bieri. Do termosu jest całe, tak, całe ogumowanie. Także weźmiemy ten termosik. Świetny stan jest jego. E, tutaj, co to jest? Inhalator. To nie, to nie ten, bo tutaj to monokluar właśnie, to nie ten. Ja nie wiem, bo nie ma do niego po prostu tego całego, tego czujnika, wiecie? Ale to chyba to jest do inhalatora innego. To też do innego, ale patrzcie na to. Ty widzieliście takie coś? Masakra dosłownie. Taka z krzyżem postać idąca z latarnią. To jest tak jakby latarnia. Korek był taki, ale się wbił. Ale patrzcie, co tu napisane. Marburger, Nachtwater, Pfeiffer, Seid tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty drugi, W T K, masakra. Ale znalezisko, taka latarnia, nie chcę jej zbić, bo jest w stanie. Zobaczmy jeszcze, pa. A to jest naleweczka Beatki, jej aromatyczna kompozycja Aroni. A, naleweczka Beatki, Wrocław. Ale fajna, słuchajcie. Taka, <laughs> ciekawa, ciekawa rzecz. Porcelanowa, no nie widzicie? Taka. No zaczyna chyba padać ten deszcz, także weźmiemy termos i weźmiemy ten, ten przedmiot. Te dwa przedmioty weźmiemy. Fajne, fajne. To naleweczki. Jak tu łowica wygląda. I lecimy dalej. Następna miejscowa. To może być, to może być ciekawe, ale nie musi. Patrzcie, tu odgarnąłem, a tam jakaś stara skrzynka narzędziowa. Wy widzicie? No, no.
Kurwa, wysypało się, tylko nie na skrzynce. Tutaj coś jest z P R L-u. Komisyjnie, patrzcie, fajna, stara, metalowa taka chyba. Zobaczcie, to wszystko. I co w tej skrzynce? Pilniki i takie jakieś syfonki, nie? Wieszak tego typu. Może ktoś już przeglądał. Jak myślisz, gdzieś śrubka? Nie, nic takiego. No, imbusy chyba, że. Haki stalowe. Haki stalowe możemy wziąć. Pilnik przełamany też nie. Nic takiego. A skrzynka będzie sygnowana chociaż? Zobaczmy. Skrzynia sygnowana? W zasadzie, w zasadzie to część skrzyni. A nie, to taka... Co to kurka? Z czego to było? Kojarzycie? Taka metalowa. Nie, to chyba nic takiego ważnego. Może komuś się przyda taka metalowa. Haki stalowe. No co, nic więcej chyba tu nie ma. A tam? Co to? Siatki z P R L-u, pa. Czyli to jakiś P R L, P R L coś, nie? A tam? To nie będzie P R L, zobaczcie, pa, wieszaki. P R L. To co, też wieszaki? Nie będzie jakiegoś sygnowanego? Są te sygnowane, cement taki. Ten możemy wziąć. Ciekawy wieszak. Tam jest jakieś... To są te. Dobra, bo to są gorlice, to weźmiemy je. Wezmę te wieszaczki. A tu? No fajny, tu podpisany G R, I M, coś. Fajne, stare, te wieszaki są dobre. No odczep się. Bardzo solidna robota tego wieszaka drewniana. Bardzo mocna i powiem wam, nie wiem. I M minus B D. Tu tak samo. Podpisane tąże sygnaturą. Dobra, nie chcę sprawdzić latarki. Jak coś wyskoczy, to może coś jeszcze będzie ważniejszego, to wam powiem. No ale ten wieszak, ten wieszak to też wezmę. Widzieliście? Ja pierwszy raz taki widzę, taki ze wieszak kość, prawda? Jakby. Ale to są podpisane, oryginalne z metką Gorlice z P R L-u, prawda? Także bierli z tej miejscówki te wieszaki. To są wieszaki z Gorlic. Drewniane, kolekcjonerskie. I lecimy dalej.
Taka miejscówera. Godziny poranne już, a za hasiokami. Patrzcie. Ładny lampiszon. Takie lampiszony schodzą nawet. Dobra lampa. Bier ją. Razem z tym czy bez? A B. Trzeba wydostać się, czekajcie. Wydostajemy. Daj być. Pomóż mi. Co no, trzyma się. Trzyma się za worek, państwo. Coś to podrę. Trochę usztywnili, fajna, nie? Fajniutko. Jak najbardziej. Tu jeszcze przykręcasz. Będzie przykręcona. To jest idealna. Fajny lampiszon. Bieli. Ale pada. U was też tak pada? Skręcasz w tą stronę, nie? Tu trzeba może nawet wyginać jak chcesz, prawda? Ale fajne, bierzemy. Może być taka, może być taka. Jaka chcecie. O. Stan zwykły. I mamy następną miejscówę. Sytuacja tak wygląda. I może będzie jedno fajne znalezisko, chyba na pewno. Zobaczcie, tam jest jakby nowa maszynka w opakowaniu do mielenia mięsa. Patrzcie, w środku maszynka jest. A tutaj na drugim, na drugiej miejscówie taka fajna, czysta, czyściutka, z koniem. W środku też patrzyłem, tylko że ją zamknąłem, prawda? Bo nie chcę, żeby deszcz napadał, deszcz pada, ale śliczna, taka skórzana, z koniami, piękna skrzyneczka. Nie jest nigdzie podarta, nigdzie uszkodzona, także jak najbardziej bieli, bieli. Trzeba szybko przed deszczem ją schować, wiecie? Pada strasznie, godziny już pora wczesno poranne. I chodźcie jeszcze tą maszynkę spróbujemy, gdzie to było? Tutaj, tak? Nie, tutaj, tak? Nie, tutaj, tak? No nie, gdzie to było? Tam też coś może być, to ja to zobaczę jeszcze szybko. Tak zweryfikuję. Bo to... Dobra, to nie tu. Gdzie ta maszynka jest? Gdzie ta maszynka, bo pamiętacie? Tu gdzieś, w którymś z tych.
Kurka tutaj, dobra. Dobra, próbujemy ją podjąć. Próbujemy podjąć, no. Razem. I wszyscy, wszyscy razem. Czekaj, żeby mi teraz znowu nie, nie zleciał, bo mi zejdzie hasiok. Więcej sprzątania będzie. Daj tą maszynkę. Jest coś jeszcze, jest jeszcze kielich, widzę. Ale nie ma sokowirówy. Tu pod spodem też nic. Nie, tylko ta maszynka, dawajcie ją. A tu? Już kapcie, czy mi się wydaje? Nie. Maszynka. Sprawdźmy. Ty, patrzcie. Dobra. Opakowanie jest taka. osiemdziesiąt trzy złote. Czyżby wyrzucili bankieta nowego kulinaria? Na hasiok? Nikomu nikt nie chciał mielić mięsa? Czekajcie, może wyjąć. Nie chcę zniszczyć opakowania, ale no patrzcie, cała maszynka, ten cały bankiet. Do zmielenia mięsa. Tylko trzeba było. Nowoczesna, nowa maszynki. Zobaczcie. Fajna piątka, nie? Ty. To jest to? Nie wiem, czy to jest ta. No ale jest. Nie, czy to jest stara? Czy to jest kolekcjonerska stara maszynka, a kupili bankiera nowego? Jak myślicie? Nie wiem, ale fajna. Maszynek to maszynek, ostatnio cały czas jakieś maszynki wpadają do mielenia mięsa. Nie chcą mielić, czy jak? A bieri. Bieri to, co jeszcze mieliśmy bieri zrobić? Co to było? A, tą, tą torebkę? Ładna, ładna. I lecimy dalej. Fajna. Słuchajcie, wczesne godziny poranne i bardzo pilny, bardzo pilny alert. Bardzo pilny alert, taka miejscowa. A tutaj już normalnie pokryski ogarek jest, pokryski ogarek już wywalają. Tu są te nasze rzeczy. Yy, tutaj też jakieś magiczne torby, jedna, druga, jakieś butle, słoiki. Tutaj miska wyskoczyła, patrzcie, mogą być różne rzeczy, bo wyskoczył, patrzcie, różaniec taki, nie wiem czy nie srebrny nawet, ale ja Jeruzalem, cały, cały różaniec z takimi kryształami, z takimi, z takimi kamieniami. I tutaj jest może to przejście jest nawet srebrne, wiecie? Nie ma próby, nie chcę, bo jest słaba bateria. Tali pisze, więc to może być też srebrne, srebrne przejście tutaj. Ja to wszystko zweryfikuję, tą miejscówkę, wiecie, bo jest słaba bateria. Tutaj trzeba będzie zweryfikować. Patrzcie, tutaj jakieś patelnie. Też może być biżuteria jakaś. Eee... A, pieniądz, ty. Ale to jest falsyfikat jakiś. Dobra, i, i, i tutaj był jeszcze taki, wiecie, ja nie wiem co to jest, traser, for life.
Chłodzenie do komputera, nie wiem. Ale ja to weryfikuję już i wam, i wam mówię, to tylko to będzie to, tak? Także będzie to. Aha! I jeszcze tu cała torba, patrzcie. Cała torba różnych rzeczy. Zobaczcie, tutaj mogą być też biżuterie, tylko trzeba z tym... O, wyskakują pieniążki, jeden grosz, książki. Także ja to będę odkładał, gdzie to odkładać? Tu będę składał do nas, nasze skarby. I będziemy, bo zła bateria, naprawdę. A ja nie chcę biżuterii przeoczyć. Przez... Patrzcie, tu mogą być różne rzeczy. Wow, co tam? Co tam będzie? A, jakieś śrubki, kurczę. Kluczyki, imbusiki, zobaczcie. Magiczne pojemniki, bieli. Bieli te pojemniki magiczne. Bieli książka. Fajna książka. Ale to jest nie, to jest ukraińska chyba. To nie jest inny język. Kabelki do telefonów też bieli. Ja to zweryfikuję, bo nie tylko chcę, żeby mi... Bo ja bym nawet kieszenie sprawdził, powiem wam, warto. Tutaj, tutaj, o, o. Co to jest za pompka do ładowania? Patrzcie, pompka do ładowania. Cała z kabelkiem. Cała chyba, na różne, na różne wejście. Bieli, bieli. Dobra, ja to wszystko pozbieram stąd i stąd. Zweryfikuję i stąd i się łączymy, bo jest słaba bardzo bateria ludziska, dobra? Ja to zweryfikuję. No, no i trochę fanciuchów wybrałem, ale zobaczymy je na bazie dokładnie, bo wyłącza się bateria. No i lecimy. Lecimy dalej. Trochę fanciuchów jest. Zobaczymy na bazie, co tam jest. Co się udało z tej miejscówy, a gdzie nasze rzeczy, bo ja tutaj powiem wam, że już na tamtej miejscówie zapomniałem o tej lampie, muszę wrócić. Nie wiem, czy jeszcze będzie. Lecimy. Tu mamy następną miejscówę. <laughs> Dzisiaj normalnie czwarty młynek. Czwarty młynek. E, tym razem Niewiadowiem. Nie był podobny? Zaraz zobaczymy te wszystkie cztery, wam pokażę. W całej jednej kolekcji. Także taki młynek. E, klawę wyrzucili, nie wiem czy dobrą, czy nie. Wygląda na całą z okablowaniem. Taka fajna, no nie? Klawiaturę wyrzucają. A tutaj fajna Enrico Benetti. Znacie tą firmę? Fajna torebka taka. Nie jest nigdzie e, uszkodzona. Enrico Benetti, zobaczmy. Jak najbardziej. Fajne. Tylko trzeba ją ogarnąć z tym paskiem. W środku. Stan w środku. Nieużywana, zobaczcie. Nieużywana torebka Enrico Benetti. Elegancka, fajna. Bieli, lecimy dalej.
Logotyp jest. Lecimy. Trzeba mi tu schować chyba. Ja wróciłem. Powiem wam. Co to jest? Korzon. Tarzana, Walt Disney. Zabawka, działa to? Nie, odkręcasz. Dobra, weźmiemy tą figurkę Tarzana. Pisze Walta Disneya. Tarzan. I tutaj przyszedłem po tą naszą lampę, prawda, której zapomniałem. A taki pakunek tutaj był. A w środku, wiecie? Album. Jeszcze nowy w folii. Na zdjęcia, kolejny. Także bieli album, bieli lampę, bieli zabawki. I lecimy. Patrzcie, jak sobie jest słodziaczek. Słodziaczek, nie? O. Tak blisko? <laughs> Co tam, słodziaku, ciebie słychać? Co porabiasz? Co tu się dzieje w tym kontenerze? Jakieś widły, grabki, płetwy łamane te, tamten, a ja sobie wziąłem trzy łopatki. Fajne, nie? W super stanie, świetny stan. Bieli. Patrzcie, ile profili alu w ogóle. Takie wielkie, kurde, patrzcie. Ciężkie, ciężkie to. No, magnes nie przyciąga. Patrzcie, jakie grube, grube profile aluminiowe. Od tych trzy takie profile, tu jest trzydzieści złotych gdzieś. Tam to ciągnąłem, to jest siedem sześć kilo. Lecimy dalej z znaleziskami, taka miejscowa. Książeczka, dzień dobry. Manikir, pedikir. Taka książka dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, manikir, pedikir. Bieli. Gigantyczny ten słój. Giga. Jeszcze takie coś, nie wiem, lustereczko jakieś. I siemanko ludziksy, już na, na bazie, na podsumowaniu tych, tej torby kartonowej, papierowej, która była w odcinku, wyskoczył różaniec. Dalej uznałem, że podsumujemy ją na bazie. Wczesne godziny poranne, wiecie, trzeba było szybko działać. No co, biżuteria poza tym nie wyskoczyła chyba. Nie wiem, czy to z tego, czy może coś się z auta też, bo tego, tego sobie nie wiem, czy przypominam, ale wiem, że różaniec był na pewno. Zawsze się coś mogło na transporcie gdzieś. Jak jest, jak jest transport upchany po same brzegi, po sam sufit, po same pęka w szwach, to, to wszystko jest naprawdę możliwe.
Nie pamiętam już rzeczy znalezionych w ten sam dzień nawet, prawda? Tak wszystkich nie, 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 nie jestem w stanie określić. A ty jesteś w stanie określić? Szogunek. Łapka. No, grzecznie. Przy, przy, przywitamy się. No, o tak, o tak, tak się przywitam ładnie. Po uszku, tak? Po uszku chcę? Szogunek chce po uszku normalnie. A ty kurde, pieszczochu mały. Uuu. Pieszczoch mały, pieszczoch, pieszczoch, pieszczoch. E, no i co, ale i tak fantem okazał się dla mnie ten różaniec. Ma ładne kamienie. To nie wiem, jest napis tutaj, tam, tak. Widzisz ogun? Patrz, Italii pisze. Wyrzuci różaniec Italii. W, yy, wczoraj. Zobacz, Italii. I Matka Boska. Widzisz co, chcesz, chcesz różaniec, żebym ci założył, tak? Masz, dobra, będziesz w różańcu chodził. Święty Szogun. Dobra, święty Szogun, idź. Święty Szogun, zobaczcie. Z różańcem normalnie. No dobra, tylko czekaj, bo mi żebyś nie, nie porwał, bo jest piękny. Tu pisze Jeruzalem, Szogun chce się bawić, wiem, ale nie różańcem. Bawimy się, bawimy się wełną. A tutaj jest taki krzyż. No Szogun, nie chcę twojego tyłka oglądać. Tylko skarby śmietnikowe. Jeruzalem. I fajny taki. Tu takie kamienie. I to właśnie, to Italia jest dla mnie zagadkowe. Nie wiem co to. Takie coś. Także taki różaniec. E, takie Belzer Germany, nie wiem, te domiary tu są jakieś, prawda? zero trzydzieści, zero jeden dwa. Nie wiem, Belzer Germany C dziesięć. Do czegoś do mierzenia. Już kiedyś takie coś podobne znaleźliśmy. E, dwa e, nożyki do cięcia e, kartonu. Wiem, że na giełdce ludzie się rozglądają za takimi. E, trochę monetek wpadło. E, to był do jakiegoś roweru się okazało części z tego obrazka. Wiecie, i chyba jedną, nie wiem, czy jakieś zgięte ma być, czy nie. Po części, ja nie wiem. Patrz, ogólnie zgięte to ma być? Ale tak czy tak, jedyną sensowną częścią tu stąd mi się wydaje, że to jest ten imbusik, ten cały do kluczy. Prawda? Także jego sobie weźmiemy bieri. To pójdzie do Hasioka. To też pójdzie ten kolczyk do Hasioka? Też po co nam ten kolczyk?
Chociaż biżuteria, zawsze ktoś może coś skleić, nie? <clears throat> Wyskoczyły jeszcze, słuchajcie, te urządzenie. Na początku zobaczcie. Eee, słuchawki. Już sprawdzałem, są słuchawki. Takie dwa. Słuchawek Sony. Firmy nie ma. Czy Redmi? Pewnie jest tam, czekajcie, może jest na słuchawce firma. Ale w każdym bądź razie ja tylko pokażę mój kręgosłup, że to ładuje, nie? Gdzie to? No, widzicie? Ładuję słuchawki, także przypuszczam, że są dobre. Przypuszczam, że te rzeczy są dobre, prawda? Bo tutaj następną, ta pompka, pamiętacie pompkę z odcinka? Tu też patrzcie. Podłączam. Włączam on. O, ale ładnie, patrzcie. Także widzicie, to są dobre rzeczy, dobre rzeczy są w hasiokach. Tu jest D-Link, nie wiem co to jest. A, no to chyba przenośny internet, tak? Tylko muszę mieć takiego mikro U S B-ka, nie? Ale też pewnie dobry. Taki D-Link był tam w tej torbie. Nożyce takie duże. Fajnie. Ładnie, no przydadzą się. Tu pisze, ty, import G B H niemieckie, Rostfrei. Sygnowane nawet są, wiecie? dziewięć tysięcy zero zero dziewięć. I takie fajne znalezisko mi się super podoba. Wiecie, co to jest za hełm? Zgadnijcie, co to jest za hełm. Metalowy, ciężki taki, patrzcie, jaki fancior. Średniowieczny miecz, nie? To jest do kapsli otwierania. Cornet. Strong Blonde Belgian. Oaket. Oaket. Belgian Oaket Cornet. Strong Blonde. Ale fajny fancior do otwierania, do otwierania kapsli. Mega. No i dobra, takie znaleziska. Jak dla mnie różaniec najlepszy, to do otwierania kapsli. To są według mnie najlepsze znaleziska. Słuchaweczki, chociaż nie ma firmy, ale to działa, może być. Słuchajcie, ten y, glukometr do śmietnika też. I jeszcze poprawki na słuchawki, trochę grosika wpadło. No i to nie wiem, co za urządzenie. Tutaj baterie są nowe, pewnie działa. E, pisze Wertsman Professional Tools, wiecie? Wertsman Professional Tools. I normalnie item, wszystko. Tylko że e, o, widzicie? Open, odkręcasz. Baterii nie mam. Muszę baterie takie cienkie. Niby taka prosta rzecz, a nie mam. Dobra. Trzymajcie się do następnego. Pozdrawiam ludziska. Taki Wertsman, nie wiem do czego on służy, takie urządzenie. Na włącznik Pro Tools.